Spałem półtorej godziny. To za mało. <laughs> Dzień dobry. Dobranoc. Cześć. Oglądam torebki w sklepie Gucci, żeby zobaczyć, co będę rozdawał bezdomnym w Warszawie. Wydarzyła się piękna rzecz w historii lot- lotniska Narita dla życia pasażerów latających przezeń. Mianowicie na lotnisku Narita otworzono ramen Ippudo. Ippudo to jest jedna z najlepszych sieciówek, jakie ja znam. To jest taki gęsty ramen tonkotsu w stylu Hakata. Naprawdę najlepsze, co można zjeść. I teraz to można jeść na lotnisku. Naprawdę wam polecam. Jeśli... Znaczy w sensie, to, jeśli to ma być wasz ostatni posiłek, to nie możecie trafić lepiej. Mega dobre to jest, że otworzyli na Naricie e, akurat Ippudo. To jest to trochę tak, jakby na Okęciu ostatnim waszym posiłkiem była taka, był taki zajebisty śledzik albo tatar. <laughs> Lotnisko to jest jeden kontekst, w którym daję sobie pełną dyspensę na złamanie ketozy. <clears throat> Jak ostatnio leciałem z Nowego Jorku do Tokio i próbowałem nie jeść węglowodanów w samolocie, to tak się źle czułem. No bo posiłek samolotowy bez węglowodanów to już nie jest posiłek, to nic ci nie zostaje. Samolot się spóźnia, jakieś czterdzieści pięć minut, ale już chyba zaraz będziemy wsiadać. Wypracowałem sobie ostatnio taki nowy bajer do samolotu. Robię sobie taki woreczek z wszystkimi rzeczami, których potrzebuję w kabinie, żeby jak już jestem w samolocie, żeby się tak nie pieprzyć z wyjmowaniem rzeczy z plecaka, bo to jest zawsze kłopotliwe, bo się wstrzymuje ruch w samolocie. Jest taki worek, tutaj mam telefon, kabel, słuchaweczki, tabletki melatoniny.
Chyba to jest ten piękny moment, że nie spałem całą noc, więc jestem mega niewyspany. Ale z drugiej strony, jak teraz w Polsce jest jedenasta, w Pol- znaczy w Japonii jest jedenasta przed południem, w Polsce jest bodajże trzecia rano. To znaczy, że jeśli teraz pójdę spać i obudzę się pod koniec lotu, to mamy załatwionego jetlaga. A pomogą mi w tym tabletki melatoniny. <laughs> Widzicie, tak się, tak się to robi. Spałem siedem godzin bez przerwy, to jest chyba rekord świata e, ludzi, którzy spali kiedykolwiek w samolocie. Dobrze się czuję, kurczę. Odpocząłem, obejrzałem film Han Solo. Taki dobry film do samolotu. No dobra, udało się, dolecieliśmy. Kurczę, ale naprawdę się czuję świeżo. Wiecie, co mnie cieszy? Że mój paszport został wydany przez e, konsula w Tokio. Więc pierwszą pieczątką w moim paszporcie jest wyjazd z Japonii, a nie wjazd do Japonii. E, no nie wiem. Spoko takie detaliki w życiu, nie? Patrzcie, co się wydarzyło. Ilona i Ewa mnie odebrały z lotniska. Pierwszy raz mnie ktoś w Warszawie odebrał z lotniska. Naprawdę, nigdy mnie tu nikt nigdy nie odebrał.
Teraz mi tak głupio, nie?
<laughs> A tyle razy przyjeżdżałem.
O nie! Teraz mi nie tylko zimno. Wiesz, no zaś mieli nam zazdrościć. To chyba T V P oglądałaś, Ilona.
Ładnie, ładnie. W Polsce już jesiennie widzę. Kurczę. Wreszcie coś porządnego, a nie ciągle tylko sushi i sushi.
Lot za trzysta dwadzieścia złotych, godzinę się leci.
Godzinę w powietrzu? <laughs> No co ty?
pięćdziesiąt pięć minut.
Tak? Wow.
Woda, myślałam, że powinno.
Oj, rety. Zawsze to jest takie surrealistyczne, jak się tak w ciągu jednego dnia przeleci pół świata. Jak jestem w Polsce, to zawsze moje życie w Tokio wydaje mi się jakimś takim snem. I odwrotnie.
Wydaje się, że to są klimaty na tyle różne i światy na tyle różne, że wręcz nie mogą istnieć jednocześnie. I nawet kiedy się je prze- przemierzy w jeden dzień, to się wydaje, że one tak naprawdę się nie łączą. Kurde, trochę się czuję, jakbym przeziębiony był, ale może to jest takie po prostu zmęczenie z podróży. No nie ukrywam, że jest dużo zimniej tutaj niż myślałem, że będzie. Jednak e, tokijskie trzydzieści sześć stopni we wrześniu jest e, wysoko zawieszoną poprzeczką, jeśli chodzi o przyzwyczajenie organizmu do temperatury. Ach, nie czuję się najlepiej. Przede mną w ogóle strasznie intensywny miesiąc i dużo ekscytujących rzeczy i takich rzeczy, których nigdy wcześniej nie robiłem prawdopodobnie. E, gdzieś po drodze jest ten maraton. E, z maratonem sprawa jest trochę taka, że nie jestem pewny, czy wynik sportowy jest możliwy. Generalnie bardzo chcę pobiec ten maraton warszawski, trochę się boję, bo jestem nie za dobrze przygotowany, ale no najwyżej pobiegniemy po prostu tak, żeby ukończyć za wszelką cenę, nawet jeśli część przemarszuje, to nie będę się tego wstydzić, tylko z podniesioną yy, klatką tak właśnie zrobię. Bardzo jest mi miło znowu być w Polsce już który raz w tym roku. Czwarty chyba. Albo więcej nawet. <laughs> Fajnie jest być znowu tutaj. Cieszę się na pyszne polskie jedzonko i na możliwość zobaczenia was. To też są rzeczy, które mnie cieszą, że, że widzę wasze spojrzenia, jak patrzycie i mówicie: o kurwa Gonciarz. <laughs> To jest również dla mnie bardzo miłe, więc nie stresujcie się, że e, jesteście creepy. Troszkę jesteście czasami, ale nic nie szkodzi. Mam nadzieję, że za miesiąc coś się zmieni, coś będzie innego i coś będzie inaczej i zrobimy jakiś taki krok, który dla YouTube'a w Polsce będzie jakąś troszkę cegiełką do muru, który pozycjonuje go gdzieś wyżej i dalej. Zobaczymy. Na to pracujemy i to jest ważne i temu zamierzam się poświęcić przez najbliższy miesiąc, ale oczywiście wezmę was w tę podróż. Liczę na wasze wsparcie, bo jak zawsze to, co próbuję zrobić, jest stresujące. Trzymajcie za mnie kciuki podczas tego miesiąca w Polsce i oglądajcie na bieżąco to, co będę robił. Do zobaczenia jutro, pa pa. To jest taka migawka teraz.